No a tutaj trzeba słuchać się żony, bo żona to zawsze jest jeden like do przodu. Dzień dobry, dzień dobry, wstawać. Żartuję. No dobra, wczoraj, wczoraj wymurowałem całe te, te ścianki kolankowe. To tylko idzie jeden rząd. No i pod okienka trzy warstwy, miały być cztery, ale zabrakło mi zaprawy. Znaczy cementu mi zabrakło i już nie robiłem więcej zaprawy. No, ale będzie też ok. I tak to wygląda. Dzisiaj robimy zbrojenie na to. Tu już jak widać, a może nie widać, podejdę. Druty postawiałem, tam jeszcze są trzy dwunastki mi zostały, tutaj jakieś osiem dziewięć metrów. To sobie to wszystko wykorzystam. No i cóż, zabieramy się do roboty, nie? <clears throat> Witam w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień. W piątek udało mi się zrobić, no powiedzmy dookoła dwa słupki. No i w piątek skończyłem tak. Tutaj muszę jeszcze dorobić zbrojenie, postawić słupek, poskręc-, porobić narożniczki, poskręcać je, poskręcać tutaj słupki, poskręcać łączenia, wszystkie, bo są nieposkręcane, także jeszcze trochę jest. Następny plan to jest zalewanie w środę, bo trochę mi z szalunkami zejdzie. Po pierwsze jestem sam, więc nie mam czterech rąk, muszę sobie jakoś to przygotować, żeby mi się trzymało, jak będę je stawiał. No druga rzecz jest taka, że no to już musi być bardzo prosto, nie? Na to idzie murłata, mi się potem nie chce jej jakoś, nie wiem, za dużo prostować, ona ma być po prostu już na prostym, dokręcić i mamy poziomy, więc z tym się będę bawił, no i tak to będzie wyglądać. <coughs> Jakieś uczulenie mnie wzięło. Ja pie... nie, nie mogę przeklinać. Żona powiedziała, że nie mogę przeklinać, bo nie będzie oglądać, wiecie, filmików. No a tutaj trzeba słuchać się żony, bo żona to zawsze jest jeden like do przodu. Tam są bociany. Trzy malutkie, dwa duże, chyba dwie mamy albo dwie taty. Przecież teraz wszystko jest możliwe, nie? Pogoda świetna, chęci są. No cóż, do dzieła.
Dzień dobry. Jak dzieci w szkole, jak pani nauczyciel wchodzi do klasy. O, dzisiaj jest wtoreczek. Trzeba za dużo nie zrobiłem, trzeba wyjść na górę. Najważniejsze jest kamera, żeby wejść na górę. No, mamy tutaj takie szaluneczki. Trzeba to dzisiaj dokończyć. Miałem być dzisiaj o piątej rano, ale wiecie jak to jest piąta rano. W sumie to się obudziłem, czwarta osiem, znaczy budzik mnie obudził. I sobie pomyślałem, że chyba mnie popieprzyło. Miałem być o piątej, a jestem o szóstej. Dzisiaj tniemy płyty. No dobra. Woda jest. Fajnie woda wygląda, nie? Przynajmniej nie jest w plastiku. Rano wodeczka. Większość ludzi myśli, że to jest bimber. Wiecie, bo jak robol budowlaniec, to już musi pić. Tak sobie takiego cienia wstępnego damy. Więc jak patrzą z dołu, z daleka patrzą, że facet na budowie pije z gwinta bimber, no to aż się telepią. O zgroza. No dobra, ja potnę płyty. Dobra. To co, jakiś może timelapse i tyle. Będzie hałas. La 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 la. Jedzie. Dzień dobry. Kolejny dzień z typu szalowanie. Tutaj będzie okno. Nie udało się jeszcze do końca zaszalować, bo nie starczyło dnia. Nie, wczoraj już było tak gorąco, że mówię pierdziule. Nie, także mamy lekką zmianę. Mamy dwa okna na szczytach. To i nawet lepiej, bo wzmocni mi szczyt. Tutaj nie ma w tym projekcie. O, i tutaj mamy drugi, drugie okno. No cóż, trzeba też dzisiaj wszystko podokańczać, zrobić słupki, poprzykręcać. Mamy szesnaście słupków, mamy wschód słońca, wschód słońca, już dobra godzina pewnie.
Piąta trzydzieści jeden. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Musi pójść, bo jutro chcę wylewać ten beton. Jeszcze te cztery słupki, no one mnie tak denerwują. Samemu to przerąbane te słupki robić, muszę rusztowanie ustawiać. Tak to. Zaraz będę wrzucał zbrojenie, póki mam dojście, żeby te elki <clears throat> te eleczki tutaj pomontował. Hopa, hopa. Będzie łatwo przykręcić. Z drugiej strony mamy to samo. Z drugiej strony mamy to samo. Popadało wczoraj. Dobrze, że przykryłem te płyty. To samo. No i co? Potem skręcanie tego wszystkiego. Trochę mnie to martwi, bo mam mało śrub. trzysta dwadzieścia trochę jest jeszcze. Dobra. A jeszcze są śruby w tym, w skrzynce. Dobra. Trzeba coś zacząć robić, zanim będzie gorąco. Ale tak, tam mamy słońce. Tam mamy bociany. No i mamy to. Beleczki. O, jaki szerszeń pieprzony po leszcie. Dobra, nieważne. O, i mamy beleczki zamontowane. O, patrz, lata. Francja. Przywali zaraz. Już dreszcze dostałem. O, tak zimno. No i mamy następną beleczkę. Dobra, teraz opłytować. O, i, i śruby. Hej. Trzeci dzień zmagań szalunków. Trochę mnie posrało, bo znowu przyjechałem piąta, piąta chyba jest piętnaście. No ale dzisiaj o dwunastej leję beton i muszę zdążyć, a tak e, muszę tu jeszcze poszpilkować. Słupki są w ogóle nieprzykręcone. Tutaj jakieś sztyce popostawiać, czy strasznie padało. Tak, a to e, o dwunastej beton przyjeżdża, a jeszcze mam do zrobienia cztery słupki. Nie? No i to już nie jest takie fajne. Zobaczymy, czy zdążymy. Nie? Znaczy musimy, muszę zdążyć. Nie? No dobra, nie ma co się opierdalać. Zaczynamy.
D D D K G.